Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Team Fortress 2. W tym odcinku ponownie witamy przeciwnika, którym jest Ostry, proszę bardzo.
Ale ostro, siemanko.
Tak, dzisiaj mamy oczywiście jak za starych czasów 1 kontra 1. Także bierzemy się do roboty. Tutaj mamy ograniczenie czasowe do 30 minut. Także tu już liczy się przechwycenie materiałów, co musimy oczywiście zrobić, tak żeby...
No. Ja ci dam... Ty nawet nie masz inteligencji, żeby tego dokonać.
Dobra, idź stąd.
Pa, już się zabiłem.
No, ale to jest nie fair!
Pa, jeszcze zatantuję. Ale sobie klapłem w dupę.
Dobrze, przechwycimy sobie materiały w inny sposób, ponieważ Ostry jak zawsze tutaj używa jakichś swoich haksów, których nie powinien.
Może sobie... No, WH odpalone.
No dokładnie.
Jak se... Zacznijmy od tego, że przyciągać sobie materiały możesz na pulpicie co najwyżej.
Dobra, dobra, ty nie masz taki hop do przodu, bo cię sznurówki wyprzedzą.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie światło nie dosięga.
Słyszałem, że wychodzisz. Marcin, wychodź z czużej norki. Czuję się taki sam na serwerze.
<laughs> No bo ogólnie to jesteśmy sami.
Prawie. Skąd wiesz, że nie ma tu jakiegoś ducha?
Uważaj, bo ktoś wbije zaraz i będzie dupa. Dobrze.
Nie mów, że przejmujesz moje materiały tajne.
Nie! Jestem od nich bardzo daleko, ogólnie rzecz biorąc jeszcze.
Tylko ja... No to fajnie, jestem na moście, ciebie nawet nie ma. Nigdzie cię nie ma.
No i co z tego?
Teraz cię znajdę. Marcin, odwróć się.
No i co?
Kurna, no nie mogę go znaleźć. Spajem wyszedł i tyle. No przejmuje moje materiały tajne.
<laughs> A może to są moje?
A może nie. Zaraz będę wiedział, skąd wychodzisz. Ja cię zniszczę.
Tu ktoś gdzie on spieprza z moimi materiałami, bo nie wiem. Ja cię znajdę. Jestem szybszy na szczęście od ciebie. Kurwa. Ci ją poleciał.
Ja nic nie wiem.
Ty wiesz wszystko. Coś tu słyszałem. Tak? To masz.
O ty gnoju!
Wal się. To jest moje.
Oddawaj moje materiały!
Idę se schować na pulpit. Będę w końcu wiedział, jaki jest następny odcinek. Coś Jutek trzyma w kieszeni. 3. Siema, ty górą, ja dołem.
<laughs> Właśnie na odwrót, ja dołem, ty górą.
Kanałami, kurna. Akurat pasuje do ciebie, szczurku. Oszuście ty. Ja ci zaufałem, a ten poszedł mi materiały ukradł.
Dobra, tam Dobra, pal wroty tam.
No patrz, a ja ci dwa razy ukradnę, bo jestem dwa razy szybszy od ciebie. <laughs>
Nie masz taki hop do przodu, bo ci sznurówki wyprzedzą.
Dostałem osiągnięcie. Nie mam sznurówek, mam rzepy. Ale rzepa. A bo ty jesteś pyro. Pyr, pyr.
Nie.
Jak nie? Słyszałem, że paliłeś kiełbasy na ognisku. Ogólnie... O nie, Marcin przejął moje materiały. Trzeba je szybko odzyskać.
Gnoju, wypierdzielaj.
Ja pierdolę! O, dzięki, HP.
Kurwa.
No, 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 no.
A! No co?
Siema.
To jest nie fair!
Ta, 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 ta. Trzeba było nie brać moich materiałów.
Zobaczymy, jak bomba pierdolnie, dobra? Dobra. Zrobimy w takim razie inny myk.
Patrz, Marcin, zobacz, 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 zobacz. Teraz bądź uważny.
Dobra, pierdolą mnie te twoje w sensie moje.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Kurwa. Dobra, zobaczymy teraz, jak bomba pierdolnie, dobra?
No to dawaj, pierdolnij ją. Prosto w łeb, prosto mi w łeb, dawaj. Cwaniak w necie, pizda w świecie. Albo czekasz przy materiałach. Myślałem, że ja tam pójdę.
Kurwa gnoju! Oby moje działko cię zarżnęło.
Ta? Pa!
Co jest, kurwa?
Ale gówno. No Marcin, o czekaj, to jeszcze to ci rozwalę.
A może zmienisz tą... A może zmienisz tą swoją postać, bo mnie wkurwia?
A może tak, zamkniesz ryj. Nie ma. Widzisz, zacząłeś wojnę i ja ją skończę.
Nie, to też nie to. Dobra, niechaj będzie tak.
Ale bomba, pierdolła, ale chyba u ciebie.
No.
Nikt się tego nie spodziewał.
Musisz mnie teraz błagać na kolana, żeby tego nie zrobić. Ała, moje nogi. Marcin.
Co? Nie rób tego.
Dobra.
Nie.
Stoję krok od taśmy.
Nie.
Musisz jakoś mnie przekonać, żeby tego nie robić.
Dam ci jajko.
Jakie jajko?
Jajko.
Wielkanocne?
No.
Mam takich w domu w lodówce kilka, to nie wiem, czy chcę.
Dobra.
Przykro mi, Marcin, nie przekonałeś mnie.
Nie. Dam... Poczekaj.
La, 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 la.
Zrobię ci laskę.
O, a z jaką? Drewnianą?
Jaką tylko będziesz chciał.
Ale ja stary nie jestem, to nie potrzebuję las.
Potrzebujesz.
Potrzebuję. A! Ty gnoju, giń! Jeszcze cię zabiłem.
I jeszcze mnie zajebał na koniec. Ci to jest do trzech.
Tup, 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 tup.
Ej, ale nie ma tak, bo ty scoutem latasz tym pierdzielonym, masz jakąś dziwną broń w ogóle i ty oszukujesz. I ja się nie bawię z tobą.
Podstawową. Podstawową mam broń, a ten masz dziwną broń.
No bo masz dziwną.
Dobrze, to zmienię postać w takim razie, na lepszą. Co powiesz na snajpera?
Może być.
Oho, oho, już odpalił. To czekam na ciebie.
Dobrze.
Na balkonie.
Dobrze. Czekasz?
Marcin?
A czekasz czy nie czekasz?
Może poczekam.
No ale jakim cudem ty mnie trafiasz? Ja nie wiem, ja mam myszkę jakąś pierdolniętą.
Ty masz myszkę z Biedronki!
Nie, mam ustawioną na 3500 dpi, chyba sobie zwiększę do 16 tysięcy.
Ja sobie potańczę na twoich zwłokach.
Na chuju mi zatańcz lepiej.
O, nie ma problemu. Muszę teraz chronić materiału.
Dobra, wojna snajperów, kurwa.
Tak, no to teraz to sobie możesz robić. Ja już nie robię. Ja chciałem. No dobrze, to zrób. Moja broń się świeci, Marcin, na złoto.
Srebrny chyba.
Co to za kropka jakaś? Kurde!
Cyk, odwet, kurwa! Co to za kropka jakaś niebieska?
Ach, jak... Co to za kropka? O, dostałem skrzynki halloweenowe po Halloween. Muszę je sprzedać albo otworzyć. Bo ja dawno snajperem nie grałem. Kurwa, wiedziałem. O ty kurna, co to dwóch graczy jest? Czy o chuj chodzi?
Cyk, kurwa.
Kurwa!
Nie, my sami jesteśmy.
A, bo ty grasz tą zjebaną bronią, dlatego ci... A, ty chuj. Dobra, nie ma problemu. Zagram według twojego uznania. Znasz taką broń jak klasyk?
No, też mam.
No. To teraz zatańczymy. Może być do karalucha, jak chcesz.
Tylko nie karalucha.
Idziesz do... Gdzie jesteś, kurwa? Gdzieś cię słyszałem. Tam jest. O kurwa! Ja pierdolę, no!
<laughs>
Co za chuj!
Role się odwróciły, co?
Pierdol się. Teraz się
<laughs> Możesz mi obciągnąć co jedynie.
Mogę ci naciągnąć druta do drzewa. Poczekaj, zaraz cię zniszczę, dobra?
Mhm.
Szykuj się na wpierdol. Gdzie jesteś? No gdzieś tą kropkę twoją wyczajam, nie? Tylko kompletnie nie mogę znaleźć, gdzie ty jesteś. Siema!
Kurwa nie! No zanim ja wyceluję, to jednak kurwa trochę minie.
Odwet, kurwa! <laughs> To se kurwa kup lunetę albo rolnetkę, to se będziesz celował. O, 16-7, Marcin, przegrywasz.
<laughs> Zobaczymy, kurwa.
Tak, to teraz zmieniam klasę.
<coughs> O Jezu.
Na zdrowie.
Dziękuję.
Abyś się udusił. O kurda, moja ulubiona. Siema. Dobrze, dobrze, postrzelaj. O, palę się, ha, pomocy, strażak. A, piu. Ja ci się ugaszę. Czego tak jęczysz? Ja pierdolę. A, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę!
Haha! Kurwa, w końcu zabiłem jebanego skauta.
Nie. To było nie fair. Miałeś farta.
Dawaj tą łódkę!
Giń! Ja nawet nic nie robię, a ty dostajesz od moich kul. To jest fajne.
Kurwa, na kawałki mnie rozjebał.
O, twoja nóżka. Pociacham ją.
Ale zostaw moją nóżkę w spokoju, co?
A.
Co ona ci zrobiła?
Ale śmieję się z ciebie.
Ale zostaw moją nóżkę. No ale co ona ci zrobiła?
Jaki noob. Dużo, pa!
Dam ci moją prawą rękę. Może będzie lepsza. <clears throat> Co ty na to?
Prawego kutasu, co?
Co? Lewy mi tylko został.
Aha. Nie wyjdziesz, kurwa, ze spawna, nie? O kurwa, gruba! A!
Tfu, kurwa!
Ronald McDonald przyszedł.
Coś ci wypadło.
Co mi wypadło?
Gumowe jebadło.
Dupy.
<laughs> Kurwa, nabrał się na to, ta!
Aha. Dupy.
O chujcie pani, no to nieźle.
E? E? Myślisz, że jak wziąłeś grubego, to jesteś taki mądry?
Tak.
No? A chcesz się przekonać, że nie?
No, to dawaj.
To pokażę ci teraz. I przestań ruchać ramię. Gdzie jesteś?
Tam, gdzie światło nie dosięga.
To teraz muszę szukać. Słyszałeś to? Marcin!
Co?
Nie słyszałem cię.
A.
No patrzę się i cię nie ma nigdzie na moście.
Ja czuję, że ty jesteś szpiegiem.
Nie, jestem snajperem. Niewidzialnym snajperem.
Wiedziałem, kurwa.
Przepraszam, Ebola. Yeti wychylił się zza rogu. Czemu masz pomarańczowe oczy tak w ogóle? To dziwnie wygląda.
Ja pierdolę, nie strzelaj! Tak, bo mnie trafi. To się tak kurwa obracasz, jak karuzela. Gubiłem cię. A! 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 Zawoł. Musiałem i zmienić pieluchę.
Ja wiem, że tam jesteś, kurwa.
Kurwa.
Kurwa, ammo mi się skończyło.
No dobrze, a mi nie. Ja cię kurwa zastrzelę, zobaczysz. A gdzie spierdalasz, chuju? <laughs> Fuck. Chcesz spierdalać? Przestaniesz tak napierdalać w tą ścianę od samego rana?
Na chuj napierdalasz te G, psychopatko jebana, zajebać ci kopa, kurwa, w łeb? Będziesz mnie wkurwiać, napierdala, w łeb się pierdolnij, kurwa, renifera, kurwa, salto na plecy zajeb, debilko jebana.
Ludzi pobudziłeś.
I know, are you here?
Nie.
Czekaj, czekaj. Give me a sign!
O kurwa.
Give me a sign!
A tam gówno tam.
Give me a sign! Kliknij E. A heavy is a spy.
No ja tam.
O!
A kurwa, goni mnie. Ja pierdolę.
Kto cię goni, bo na pewno nie ja.
No nie kurwa, tylko napierdalasz. Minigunem.
Kurwa.
Ja robię w porty, jak ty kurwa do mnie strzelasz.
Ammo mi się skończyło znowu.
A mi się życie powoli kończy. Muszę się uleczyć. Ty nie możesz mnie widzieć. Widziałem cię, chowałaś się do bazy.
Nie ma leczenia.
<laughs> Uciekam.
Kurwa. Jakim on jest wkurwiającym spajem.
Wiesz, że ja byłem w tym samym pomieszczeniu co ty i stałem na tych pudełkach?
No kurwa, wiedziałem, że coś jest nie tak.
Wyżej? Kurwa, nie mogłem uciec, bo miałem 1 HP.
To jakim cudem ci nie trafiałem, skoro tam strzelałem?
Trafiałeś mnie, tylko skakałem pomiędzy twoimi nabojami.
Aha.
Ja cię... O! Kurwa! Ja pierdolę. Rozpieprzy mnie zaraz.
Kurwa, nie mogę go nic mu zrobić. Bo się kurwa idzie uleczyć jebany. Przestań napierdalać.
Kurwa, trzeba skanować wszystko, kurwa!
No. Skanuj też swoją dupę. Bo ci tam wbije kołek. O nie, kurwa, nie! Ja pierdolę, mój koszmar.
<laughs> Koszmar każdego spaja to pyro. <laughs>
Żebyś kurwa wiedział. Nie, umarłem. I tak wygrywam.
0-0 jest.
Jakie 0-0?
A, że wynikiem wygrywasz.
No. Tak naprawdę wygrana. O kurde. Ja pierdolę, Matrix. Ta? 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 Kurwa. Ja pierdolę!
Zgin, kurwa, gin!
Nie! Apteczka! Ja pierdolę, nie!
Tak!
Kurwa.
<laughs> Ale ty byłeś tak blisko, padłeś tuż przy tym batonie jebanym. <laughs>
O kurwa, Snickers mi uciekł.
Przestań gwiazdorzyć w końcu. <laughs>
Ja pierdolę, leżę pod tym batonem.
No nie zdążyłeś wpierdolić, no co ja ci poradzę?
Kurwa. Okres był szybszy.
<laughs> Niż podpaska.
O ja pierdolę. Już snajpi. O kurwa! Przed nosem mi stanęło. Gdzie ty kurwa jesteś? Idę po ciebie. <laughs> O ty kurwa. Nie tym razem, tym kurwa patyczkiem do uszu, kurwa.
Nie! Kurwa, już byłem na spawnie! <laughs> Przynajmniej tego batona mogłeś wpierdzielić.
Ja już go ukradłem.
Kurwa. Dobrze, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Taki mocny niby jesteś, co?
Tak, wyszedłeś. Cię kurwa słyszałem. Ja <laughs> pierdolę! Ja!
Kurwa, ale jakim cudem? Czy ja cię w ogóle... Ty... Pika, pika!
Masz na prawdziwego koksa, ja mam słuchawki z Pro, to mi dało siłę. Musisz sobie, Marcin, takie kupić. <laughs>
Spokojnie. Nie denerwuj się, Marcinie.
Tak, kurwiaj się. Wyszedłeś z bazy, bo słyszałem drzwi. Paj jebany, słyszałem. Zegarek. <laughs> Takie
Czemu ty słyszysz takie rzeczy, jak nie powinieneś, kurwa?
No bo ja mam dobre słuchawki. O kurwa, spojrzeć tu był, ja pierdolę. Wygrałem na loterii. O kurwa, jest. Jebany maratończyk. O ty kurwa, cię tak zajebie. A ja pierdolę, ty gnoju.
Kurwa, znakiem mnie zajebał!
Dobra. Kurwa, stop, kurwa, stop.
Boks! Teraz ty.
Muszę się uleczyć za boks, za boks.
Boks! Potem mówisz stop, boks!
Stop!
Baczność, kurwa, co jest? <laughs> No, tak to leciało.
O kurwa, nie! Ja pierdolę, uciekam. Faja, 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 kurwa, faja. Ja pierdolę. A, <laughs> goni mnie, chuj. Teraz się zabiję. A, tu nie możesz. Kurwa.
Co jest, kurwa mać?
O kurwa, umrę.
Co tu się odpierdala, ale batona ci zajebałem przynajmniej.
Tak, zaraz się zrespi go na nowo. O, dziękuję za potona.
Kurwa.
Ale dobry. <laughs> Leci na kanapkę.
Kto wymyślił te batony pierdolone tam, no? Dobra, zmieniamy postać, kurwa, bo to być nie może, tak.
<laughs> No skauta nigdy mnie nie pokonasz. Jedynie tym grubiutkim ci się udawało. O kurwa, zmieniamy klasę. Ja pierdolę, nie!
Ale umieraj, kurwa! Batona ci zajebałem! Tak! Odwet, kurwa!
Ja pierdolę.
Klękaj na kolana i do rana!
No.
No, tak ma być.
Ty mi wkładasz palca do dupy.
Ty sobie chyba.
<laughs> Tak, tak widzę.
<laughs> Że ja ci włożyłem palca do dupy leżąc, tak?
No. Tak, O kurwa.
No.
<laughs> Ja pierdolę. Marcin Snajper. Kurwa, zajebie mnie. Ja pierdolę.
Wypierdzielaj mnie stąd, kurwa. Ćfu!
Zrzucił mnie z balkonu, kurwa. Nie, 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 to trzeba naprawić.
Nie ma skakania na moją własność. Jaką jest balkon.
Ale chciałem zrobić skok wiary.
Chuja.
Pajem. Kurwa!
Aha, cyk, kurwa, 518 zabrane.
Ja pierdolę. Ty masz WH włączone, jak ja pierdolę.
No, nie, nie, no właśnie nie, no właśnie nie.
Tak, tak. Masz. No.
Ja mam dobry refleks, kurwa.
No. Tylko przy snajperze, kurwa. Weź cię zapieprzę. Ocz na plecy. No i gdzie jesteś, kurwa? Bo nie ma cię na balkonie. O kurwa, tam jest. O ty kurwa. <laughs> Jebany. Kurwa! Ja pierdolę, ja mi się wydaje... Kurwa, tam jesteś ty. Raku jebany. Tu mnie nie trafisz, kurwa, jestem za zasłoną.
O kurwa.
O kurwa. O kurwa. Ja pierdolę, skąd on wyjdzie? Kurwa, ile tu masz HP? Ja pierdolę. O kurwa, jeb się.
Kurwa! <laughs> Nie!
Dziękuję.
Kurwa! Miałem spierdolić.
<laughs> Coś ci się nie udało.
Mam słaby refleks. Chciałem, że mnie trafisz, wiesz?
Ja też myślałem, że cię trafię.
Au. Teraz mnie trafiłeś. Muszę iść zjeść batona. Ja pierdolę, co on tu robi?
<laughs> Ja pierdolę, co on tu robi?
<laughs> Kurwa.
On tu, jego tu miało nie być w ogóle.
Właśnie, on miał stać na balkonie i czekać grzecznie. O kurwa, pajera wziął. Ja pierdolę. Nie. Aaaa! Jak ty to kurwa przyszedłeś?
No zobaczyłem twój plecak, kurwa.
Jak zobaczyłeś kurwa mój plecak?
No wystawał twój plecak, kurwa, za rogu.
No ty kurwa nie widziałeś, jesteś oszustem jebanym.
No zobaczysz na filmie, wszystko jest nagrywane.
Stałem kurwa za ścianą, jak ty mnie kurwa widziałeś.
No bo szedłem z jednego punktu i ci wystawało.
I przez ciebie już komenda nie działa. O, działa. Nie trafisz. Jesteś zbyt chujowy, nie. Kurwa, co za szmaciarz. Nie, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę. Dobra, zmieniam klasę na taką, którą jeszcze nie grałem.
Dobra.
To akurat na sam koniec. A przyszedł mój RTX 3080 dzisiaj. Gdzie jesteś? Kurwa, jeszcze nie udało mi się. Gdzie jesteś, kurwa? Tym zjebanym pyro. Chcesz jeszcze bomby?
Nie.
Kurwa, co to za apteczka była? Ole, kurwa, mi odpieprzy, ja pierdolę. No. Ty jesteś na bańkę już. Kurwa, nie trafiłem, ja pierdolę. Kurwa, on ma tam ten, kurwa, jebaną ten. Jak ja pierdolę, no. O kurwa, co to jest? Ja pierdolę.
<laughs> A jak spadł, kurwa, z tego dachu?
No i jakieś pole siłowe, kurwa.
<laughs> Nie, pole wysokiego rażenia.
Poleciało. Tak, mocnego pierdolnięcia. Dobra, muszę się do ciebie zakraść od tyłu, jak zwykle. O! Misja skończy się za 60 sekund. Giń ty, kurwa. A! Kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę. Ty, on mi, kurwa, niszczy pociski.
Kurwa, jak mnie jebną w łeb!
<laughs> Prosto w czoło, kurwa, panado.
No, coś mi wydropiło.
O kurwa, co ci wydrobił? O kurwa!
No nie!
Jebcie, kurwa.
Rozjebał.
Bardzo dobrze. <laughs> Ty kurwa, tak jesteś kurwa mocny! O ja pierdolę, kurwa!
Kurwa, no i cofałem się do tego batona jebanego.
1 HP! 1 HP, kurwa!
<laughs> Jakim cudem ty przeżyłeś? Dwie rakiety w ciebie, kurwa, odbiłem. Farciarz pierdzielony. 10 seconds.
Ja jestem fajny.
Kto będzie zwycięzcą w tym odcinku?
+1. Ja.
4, 3, 2, 1.
Nie zdążysz się zrespić.
Loser.
Pa! Dawaj, Marcin, tańczymy, ho.
Fuck you!
Aha, zniknąłeś.
Dobrze, także w tym odcinku wygrywa Ostry na cheatach, który tylko scoutem potrafi grać i który lubi sobie po batony napierdzielać. Także miło było, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, z kim chcecie, przykładowo następną rundę. Także trzymajcie się, papatki, zostawcie również suba.
Pa, pa.
Link do kanału Ostrego macie w opisie.
Pa, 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 pa.
Dziękuję. Pa pa, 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 pa.
Pa.
A, pa, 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 pa.
Woohoo!